Istnieje sekret, który znał Jezus. Sekret, który odkryła Louise Hay i który potwierdziła współczesna neurobiologia. Ale 99% mężczyzn wciąż go całkowicie ignoruje. Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego przebaczenie jest dla ciebie takie trudne? Dlaczego nawet wiedząc, że powinieneś, coś w środku ci się opiera? Jakby przebaczenie było równoznaczne z przyznaniem się do porażki. A co, gdybym ci powiedział, że kompletnie się mylisz w kwestii przebaczenia? A co, gdyby przebaczenie nie było oznaką słabości, ale najbrutalniejszą siłą, jaką mężczyzna może posiąść? Jezus rozumiał coś na temat męskiej psychiki, czego nauka potrzebowała 2000 lat, żeby odkryć. Louise Hay rozszyfrowała ten sekret. A dziś ty dowiesz się, jak to działa. Ale najpierw chcę, żebyś się zatrzymał i poczuł to przez chwilę. Ten gniew, który nosisz w sobie, tę urazę, która drzemie w twojej piersi, ten żal, który pielęgnujesz od lat. Myślisz, że to cię usilnia. Pozwól, że powiem ci prawdę, która zaboli. Każda chwila, w której odmawiasz przebaczenia, jesteś kontrolowany, manipulowany, zdominowany przez osobę, która cię skrzywdziła. Ona żyje w twojej głowie, bez opłat. A ty, myśląc, że jesteś silny, w rzeczywistości stałeś się jej emocjonalnym niewolnikiem. To nie jest siła, mój przyjacielu. To najsubtelniejsze więzienie, jakie istnieje. Jezus to wiedział. Kiedy mówił o przebaczeniu, nie prosił cię o słabość. Uczył cię, jak rozłamać niewidzialne kajdany. Jak odzyskać pełną kontrolę nad swoim życiem emocjonalnym. Louise Hay odkryła, że istnieje specyficzny wzorzec neurologiczny u mężczyzn. Wzorzec, który czyni przebaczenie szczególnie trudnym, ale również szczególnie potężnym, gdy w końcu nastąpi. Chcesz wiedzieć, jaki to wzorzec? Męska psychika jest neurologicznie zaprogramowana do rozwiązywania problemów poprzez fizyczną akcję. Kiedy ktoś cię rani, twój prymitywny mózg chce się zmierzyć, walczyć, zwyciężyć. Dlatego przebaczenie wydaje się jak rezygnacja z walki. Ale oto zwrot akcji, który zmienia wszystko. Przebaczenie nie jest rezygnacją z walki. To zwycięstwo w ostatecznej walce. W walce z własnym emocjonalnym więzieniem. Kiedy przebaczasz, nie zwalniasz osoby, która cię skrzywdziła. Uwalniasz siebie od kontroli, jaką ona nad tobą sprawuje. Jezus rozumiał tę dynamikę władzy lepiej niż jakikolwiek przywódca w historii. Wiedział, że przebaczenie jest najwyższym aktem osobistej suwerenności. Pomyśl o tym, kto ma większą władzę?
Mężczyzna, który nieustannie reaguje na ból przeszłości. Czy mężczyzna, który świadomie postanowił przekroczyć ten ból? Louise Hay spędziła dziesięciolecia, badając tę mechanikę. Odkryła, że mężczyźni, którzy opanowali sztukę przebaczenia, rozwijają inną obecność, inną energię, emocjonalną władzę, którą inni odczuwają natychmiastowo. Jest tak, jakby uzyskali dostęp do poziomu męskiej dojrzałości, którego większość nigdy nie poznaje. Ale oto problem. Konkretna technika, której używał Jezus i którą rozszyfrowała Louise Hay, jest zupełnie sprzeczna z intuicją. Przeczy temu wszystkiemu, czego nauczyłeś się na temat tego, jak mężczyzna powinien radzić sobie z bólem. I właśnie dlatego działa. Czy zauważyłeś, że najbardziej szanowani mężczyźni w historii mieli jedną wspólną cechę? Nie chowali urazy. Nie dlatego, że byli słabi, ale dlatego, że byli zbyt mądrzy, aby pozwalać innym kontrolować ich stan emocjonalny. Nelson Mandela, Gandhi, sam Jezus. Ci mężczyźni zrozumieli, że przebaczenie jest przejawem siły, a nie słabości. Wiedzieli coś, co ty masz ochotę odkryć. Pozwól, że zadam ci pytanie, które trafia w samo sedno. Ile godzin swojego życia straciłeś, myśląc o ludziach, którzy cię skrzywdzili? Ile decyzji podjąłeś pod wpływem gniewu? Ile okazji przegapiłeś, ponieważ byłeś emocjonalnie porwany przez przeszłość? Jeśli dodasz to wszystko, zauważysz przerażającą prawdę. Dałeś lata swojego życia ludziom, którzy nie zasługują nawet na 5 minut twojej uwagi. To właśnie Louise Hay nazywała energetycznym krwotokiem. Nieustannie przeciekasz swoją siłę życiową do ran, które odmawiają gojenia. Jezus miał konkretną technikę, aby zatrzymać ten krwotok. I ta technika działa szczególnie dobrze z męską psychiką, ponieważ definiuje przebaczenie jako akt siły, a nie poddania się. Ale zanim ujawnę ci tę technikę, musisz zrozumieć, dlaczego działa. Mózg ludzki ma strukturę zwaną ciałem migdałowatym. To twój prymitywny system alarmowy. Kiedy ktoś cię rani, twoje ciało migdałowate uruchamia się i tworzy neurologiczny ślad, emocjonalną bliznę. U mężczyzn ta blizna łączy się bezpośrednio z systemem dominacji. Dlatego przebaczenie wydaje się jak utrata statusu. Twój prymitywny mózg interpretuje przebaczenie jako porażkę. Ale Jezus rozumiał neurologiczną prawdę, którą odkryliśmy dopiero ostatnio. Możesz przeprogramować te połączenia neuronalne. Możesz dosłownie przenapiąć emocjonalną historię swojego mózgu. Louise Hay odkryła, że istnieje konkretny moment, w którym ta przeprogramowanie jest najskuteczniejsze.
Moment, którego większość mężczyzn nigdy nie poznaje, ponieważ nikt im tego nie uczy. Ten moment otwiera się, gdy przestajesz postrzegać przebaczenie jako coś, co robisz dla innej osoby i zaczynasz postrzegać je jako coś, co robisz dla siebie. To subtelna zmiana, ale zmienia wszystko. Kiedy przebaczasz komuś, aby uwolnić się od ciężaru emocjonalnego, który nosisz, nie jesteś słaby. Jesteś strategiczny. Odzyskujesz energię, która była marnowana. To tak, jakby przestać dźwigać plecak pełen kamieni, o których nawet nie zdawałeś sobie sprawy, że je nosisz. Jezus używał do tego potężnej metafory. Mówił o pozostawieniu umarłych, aby grzebali umarłych. Tłumacząc, przestań ożywiać swoje stare rany, przestań karmić emocjonalne duchy. Louise Hay przekształciła tę metaforę w praktyczną technikę. Technikę, która działa z męską neurologią, a nie przeciwko niej. Ale oto co najbardziej mnie zadziwia. Kiedy opanujesz tę technikę, coś zmienia się w twojej obecności. Ludzie to czują. Nie potrafią tego wytłumaczyć, ale czują, że masz inną emocjonalną władzę. Jest tak, jakbyś uzyskał dostęp do poziomu dojrzałości, którego niewielu mężczyzn osiąga. Czy spotkałeś takiego mężczyznę? Mężczyznę, który wyraźnie przeszedł przez trudności, ale nie nosi w sobie goryczy? Który nie wydaje się, jakby próbował komuś coś udowadniać. Jest w nich spokój, cicha pewność siebie, obecność, która wymusza szacunek bez wysiłku. Ci mężczyźni zrozumieli sekret, którego uczył Jezus. Przebaczenie nie dotyczy osoby, która cię skrzywdziła. Dotyczy tego, kim ty wybierasz się stać. I oto najbardziej potężna część. Kiedy naprawdę przebaczasz, nie tylko uwalniasz się od przeszłości. Stajesz się nienaruszalny na przyszłe próby manipulacji emocjonalnej. Pomyśl o tym. Jeśli ktoś nie może cię kontrolować przez gniew, jeśli ktoś nie może cię manipulować poczuciem winy, jeśli ktoś nie może cię szantażować emocjonalnie, jaką siłę ma ta osoba nad tobą? Zero. Absolutne zero. Właśnie dlatego Jezus mówił o przebaczeniu jako o formie duchowej władzy. Nie chodzi o bycie miłym. Chodzi o bycie nienaruszalnym emocjonalnie. Louise Hay odkryła, że istnieje konkretny proces prowadzący do tego stanu. Proces, który współpracuje ze sposobem, w jaki męska psychika przetwarza emocje, a nie przeciwko niej. Ale ten proces ma trzy odrębne fazy.
I jeśli pominiesz którąkolwiek z nich, to nie zadziała. Pierwsza faza to to, co nazywała uznanie więzienia. Musisz szczerze przyznać, że twój gniew cię kontroluje, a nie wzmacnia. To trudne dla mężczyzn, ponieważ podważa naszą narrację o sile. Ale jest to niezbędne. Nie możesz uciec z więzienia, którego istnienia nie przyznajesz. Druga faza to miejsce, gdzie dzieje się magia. To tam stosujesz konkretną technikę, której używał Jezus. Technikę, która przeprogramowuje twoją neurologiczną reakcję na ból. A trzecia faza? Cóż, trzecia faza to miejsce, w którym stajesz się zupełnie innym mężczyzną. Ale pozwól, że powiem ci coś, co cię zaskoczy. Technika, której używał Jezus, nie ma nic wspólnego z nastawianiem drugiego policzka czy kochaniem swoich wrogów. Te interpretacje zupełnie wypaczyły oryginalne nauczanie. Rzeczywista technika jest znacznie bardziej praktyczna, znacznie bardziej strategiczna i znacznie bardziej potężna. To technika, która wykorzystuje męską neurologię jako dźwignię do transformacji. Louise Hay przetestowała tę technikę na tysiącach mężczyzn na przestrzeni dziesięcioleci. Wyniki zawsze były takie same. Mężczyźni, którzy prawidłowo stosowali tę technikę, doświadczali wyzwolenia emocjonalnego, które dosłownie zmieniało bieg ich życia. Przestali reagować, zaczęli odpowiadać. Przestali być ofiarami okoliczności. Zaczęli być twórcami swojej rzeczywistości. A wszystko zaczęło się od zrozumienia prostej prawdy. Nie jesteś silny, gdy żywisz urazę. Jesteś kontrolowany, ale gdy przebaczasz świadomie, strategicznie, intencjonalnie, odzyskujesz pełną kontrolę nad swoim życiem emocjonalnym. To tak, jakbyś w końcu zrozumiał, że masz klucz do swojego własnego więzienia. I zawsze go miałeś. Jezus to wiedział. Louise Hay to rozszyfrowała. A teraz ty jesteś gotowy to przeżyć. Ale zanim ujawnimy technikę, muszę ci opowiedzieć o dniu, który na zawsze zmienił życie Louise Hay. Dniu, w którym zrozumiała, że Jezus nie mówił o religii. Mówił o neuroplastyczności. Był rok 1968. Louise pracowała z grupą mężczyzn na sesji terapeutycznej. Wszyscy dźwigali głębokie traumy. Gniew, który niszczył ich duszę od dziesięcioleci. Zniszczone związki, sabotowane kariery, całe zmarnowane życie karmiące się urazami. A potem miała olśnienie. Zrozumiała, że ci mężczyźni nie mieli problemu z przebaczeniem. Mieli problem z męską tożsamością.
Wierzyli, że przebaczenie ich osłabi jako mężczyzn. W tym momencie Louise zrozumiała geniusz Jezusa. Nigdy nie prosił mężczyzn o bycie słabymi. Oferował zupełnie nowy sposób na bycie silnym. Technika, której używał Jezus, ma trzy filary. Trzy filary, które działają specyficznie z męską neurologią. I kiedy zrozumiesz te filary, wszystko się zmieni. Pierwszy filar to to, co Louise nazwała rekontekstualizacją siły. Zatrzymaj się na chwilę. Oddychaj głęboko i słuchaj mnie z pełną uwagą. Byłeś uczony, że przebaczenie to pozwolenie komuś ucisnąć się od tego, co ci zrobił. To największe kłamstwo, jakie kiedykolwiek połknąłeś o męskości. Przebaczenie nie polega na pozwoleniu komuś na ucieczkę. Chodzi o to, że odmówisz bycia ofiarą. Kiedy żywisz urazę, mówisz wszechświatowi: jestem kimś, kto może być zraniony i kontrolowany. Kiedy świadomie przebaczasz, deklarujesz: jestem kimś, kto ma pełną suwerenność nad swoją rzeczywistością emocjonalną. Jezus rozumiał, że prawdziwa męska siła nie pochodzi z umiejętności reagowania na ból. Pochodzi z umiejętności przekroczenia bólu. A oto drugi filar. Aktywne przekierowanie neuronalne. Twój mózg został zaprojektowany do rozwiązywania problemów. Kiedy ktoś cię rani, twój mózg chce rozwiązać problem poprzez zemstę. Ale istnieje znacznie bardziej inteligentny sposób rozwiązania tego problemu. Zamiast marnować energię na karanie tego, kto cię skrzywdził, przekierowujesz tę energię, aby stać się odpornym na przyszłe próby manipulacji. Louise odkryła, że mężczyźni stosujący tę technikę rozwijają to, co nazywała emocjonalną osłoną. Stają się dosłownie nienaruszalni dla prób szantażu, manipulacji czy kontroli emocjonalnej. Wyobraź sobie, że masz taką siłę. Wyobraź sobie, że nikt więcej nie może wytrącić cię z równowagi emocjonalnej. Żadne słowo, żaden czyn, żadna próba prowokacji nie może cię już destabilizować. To nie jest obojętność. To emocjonalna maestria. A trzeci filar jest najpotężniejszy. Alchemia cierpienia. Jezus nauczał, że cierpienie nie musi być marnowane. Może być przekształcone w mądrość, w siłę, w prawdziwe współczucie. Ale oto sekret, który rozumie niewielu. Ta transformacja następuje tylko wtedy, gdy przestaniesz utożsamiać się z ofiarą i zaczniesz postrzegać siebie jako kogoś, kto jest kowany przez przeciwności. Louise Hay odkryła, że istnieje konkretny moment, w którym ta alchemia zachodzi. Moment, w którym ból zamienia się w siłę.
w którym rana staje się twoją największą siłą. Ten moment następuje, gdy zdajesz sobie sprawę, że osoba, która cię skrzywdziła, w rzeczywistości dała ci prezent. Prezent twojej własnej ewolucji. Nie dlatego, że to, co zrobiła, było słuszne, ale dlatego, że twoja reakcja na ten ból ujawniła, kim naprawdę jesteś. Teraz pozwól, że nauczę cię, jak zastosować tę technikę w praktyce. Jak robił to naprawdę Jezus? Pierwsza rzecz, którą musisz zrozumieć, to to, że przebaczenie nie jest uczuciem. To decyzja. Strategiczna decyzja oparta na twoim własnym interesie. Nie przebaczasz, bo czujesz się zainspirowany. Przebaczasz, ponieważ jest to najinteligentniejszy ruch, jaki możesz wykonać. Jezus nigdy nie mówił, że musisz kochać osobę, która cię skrzywdziła. Powiedział, że musisz uwolnić energię, którą marnujesz na nią. To subtelna różnica, ale zmienia wszystko. Oto jak to zrobić dokładnie. Po pierwsze, identyfikujesz, gdzie gniew mieszka w twoim ciele. Tak, w twoim ciele. Louise odkryła, że każda nieprzetworzona emocja manifestuje się fizycznie. U mężczyzn gniew zazwyczaj osadza się w klatce piersiowej, ramionach lub szczęce. Połóż rękę w tym miejscu. Poczuj napięcie. Uznaj, że to napięcie pochłania twoją siłę życiową przez 24 godziny na dobę. Po drugie, mówisz bezpośrednio do tej energii i mówisz jak mężczyzna, który podjął decyzję biznesową. Mówisz, świadomie decyduję się uwolnić tę energię, ponieważ już mi nie służy. Wybieram przekierowanie tej siły, aby stworzyć życie, jakiego pragnę. Nie chodzi o przebaczenie tej osobie. Chodzi o odzyskanie swojej energii. Po trzecie, a to jest kluczowe, wizualizujesz tę energię opuszczającą twoje ciało i przekształcającą się w złote światło. Światło, które wzmocni twoją obecność, twoją pewność siebie, twoją osobistą suwerenność. Louise Hay odkryła, że mężczyźni, którzy stosują tę konkretną wizualizację, doświadczają natychmiastowej fizycznej ulgi, jakby dosłownie przestali dźwigać ciężar. Ale oto, gdzie technika Jezusa staje się naprawdę potężna. Dodawał czwarty krok, który większość współczesnych terapeutów ignoruje. Prosił, aby osoba wysłała cichą błogosławieństwo temu, kto ją skrzywdził. Nie dlatego, że na to zasługuje, ale dlatego, że to błogosławieństwo zamyka obwód energetyczny, pieczętuje uwolnienie. Kiedy potrafisz szczerze życzyć dobrze komuś, kto cię skrzywdził, wiesz, że osiągnąłeś prawdziwą wolność emocjonalną. Całkowicie przekroczyłeś dynamikę ofiara-oprawca.
Ale uwaga, to błogosławieństwo nie może być wymuszone. Działa tylko wtedy, gdy jest autentyczne. A staje się autentyczne tylko wtedy, gdy rozumiesz, że ta osoba, nieświadomie, pomogła ci odkryć swoją własną siłę. Louise przetestowała tę technikę na tysiącach mężczyzn. Wyniki były zawsze takie same. Mężczyźni, którzy potrafili wykonać wszystkie 4 kroki, doświadczali transformacji, którą inni zauważali natychmiast. Przestawali być reaktywni, zaczynając promieniować potężnym spokojem, obecnością, która bez wysiłku budziła szacunek. Ale istnieje sekret w sekrecie. Coś, czego Jezus uczył tylko swoich najbliższych uczniów. Coś, co Louise odkryła po dziesięcioleciach studiowania skrajnych przypadków przebaczenia. Najpotężniejsze przebaczenie to nie przebaczenie temu, kto cię skrzywdził. To przebaczenie samemu sobie za to, że pozwoliłeś się skrzywdzić. To cię uderzy jak piorun. Prawdziwym więzieniem nie jest gniew, jaki odczuwasz wobec osoby, która cię skrzywdziła. To gniew, jaki odczuwasz do samego siebie za to, że się nie lepiej chroniłeś. To wstyd z powodu swojej podatności. Wina za to, że zaufałeś. Frustracja z powodu niezauważenia sygnałów. Mężczyźni noszą ten rodzaj samosądu przez dziesięciolecia. I to właśnie naprawdę ich niszczy. Nie zdrada zewnętrzna, ale zdrada wewnętrzna. Przemoc, jaką wywierają na sobie. Jezus rozumiał, że nie możesz naprawdę przebaczyć innym, dopóki nie przebaczysz sobie. A nie możesz przebaczyć sobie, dopóki nie zrozumiesz, że bycie skrzywdzonym nie czyni cię słabym. Czyni cię człowiekiem. Louise Hay stworzyła specjalny protokół dla tego wewnętrznego przebaczenia. Protokół, który uwzględnia męską tendencję do surowego osądzania siebie. Patrzysz w lustro, bezpośrednio w swoje własne oczy i mówisz, jak powiedziałbyś do swojego najlepszego przyjaciela, który przechodzi przez tę samą sytuację. Mówisz: przebaczam ci za to, że zaufałeś. Przebaczam ci za to, że byłeś człowiekiem. Przebaczam ci za to, że spodziewałeś się najlepszego od ludzi. To nie była naiwność. To była odwaga. A potem dodajesz zdanie, które zmienia wszystko. I obiecuję, że od teraz będę cię lepiej chronił. Będę szanował twoją wrażliwość zamiast ją osądzać. Kiedy potrafisz wypowiedzieć te słowa i naprawdę je poczuć, coś się w tobie łamie. Napięcie, które nosiłeś przez lata, po prostu się rozpuszcza. Zdajesz sobie sprawę, że nie musisz już niczego nikomu udowadniać. Nie musisz już być niewrażliwy, aby być wartościowym. Nie musisz już nosić emocjonalnych pancerzy, które tylko cię izolują.
W tym momencie rozumiesz prawdziwy geniusz Jezusa. Nie prosił cię o to, abyś był słaby. Uczył cię, jak być prawdziwie silnym. Prawdziwa siła nie pochodzi z tego, że nigdy nie byłeś skrzywdzony. Pochodzi z bycia skrzywdzonym i świadomego wyboru, aby nie pozwolić temu cię zdefiniować. Louise Hay zauważyła, że mężczyźni, którzy opanowują tę formę przebaczenia, rozwijają inny magnetyzm. Obecność, która przyciąga szacunek, zaufanie i możliwości. Przestają odpychać ludzi swoimi emocjonalnymi obronami. Zaczynają przyciągać głębsze relacje, solidniejsze partnerstwa, bardziej autentyczne więzi. A wszystko dlatego, że poznali sekret, którego uczył Jezus. Świadoma wrażliwość jest najwyższą formą męskiej odwagi. Ale pozwólcie, że opowiem wam o najbardziej zaskakującym efekcie tej techniki. Czymś, co Louise konsekwentnie obserwowała, ale co zajęło jej lata, aby w pełni zrozumieć. Mężczyźni, którzy stosują tę technikę przebaczenia, zaczynają doświadczać tego, co ona nazywała synchronicznościami odkupienia. Sytuacji, w których życie wydaje się spiskować, aby uleczyć dokładnie te rany, które uwolnili. Relacje, które wydawały się niemożliwe do odbudowania, leczą się spontanicznie. Możliwości, które wydawały się na zawsze utracone, pojawiają się ponownie. Drzwi, które były zamknięte, otwierają się. To tak jakby wszechświat odpowiadał na twoją decyzję o przebaczeniu, oferując nowe możliwości, które wcześniej były blokowane przez twoją własną energię urazy. Jezus mówił o tym, kiedy mówił, że wszystko jest możliwe dla tego, kto wierzy. Nie mówił o wierze religijnej. Mówił o wierze w to, że możesz w każdej chwili przepisać swoją historię emocjonalną. A oto najgłębsza część. Kiedy naprawdę opanujesz tę technikę, przestajesz być osobą, która potrzebuje przebaczać. Stajesz się osobą, która jest naturalnie odporna na obrażanie. Nie dlatego, że jesteś niewrażliwy, ale dlatego, że rozumiesz, że sposób, w jaki inni cię traktują, mówi więcej o nich niż o tobie. I odmawiasz internalizacji emocjonalnej trucizny innych ludzi. Louise Hay nazywała to odpornością emocjonalną i odkryła, że jest to najbardziej atrakcyjna cecha, jaką mężczyzna może rozwinąć. Kobiety czują tę odporność i są magnetycznie do niej przyciągane. Inni mężczyźni czują ją i naturalnie szanują. Dzieci czują ją i czują się bezpiecznie. To obecność, która mówi: jestem kimś, kogo nie można złamać okolicznościami.
Jestem kimś, kto zamienia przeciwności w mądrość. Ale oto, co najbardziej mnie fascynuje we wszystkim. Kiedy całkowicie zastosujesz tę technikę, zdajesz sobie sprawę, że nigdy nie potrzebowałeś aprobaty tego, kto cię skrzywdził, aby poczuć się kompletnym. Przestajesz oczekiwać, że przyznają się do błędu, przeproszą lub uznają wpływ swoich działań. Rozumiesz, że twój wewnętrzny spokój nie zależy od niczego, od zewnętrznego. To jest prawdziwe wyzwolenie. Nie wtedy, gdy druga osoba się zmienia, ale kiedy zdajesz sobie sprawę, że nigdy nie potrzebowałeś, aby się zmieniła, abyś ty był wolny. Jezus uczył, że Królestwo Niebieskie jest w tobie. Louise Hay odkryła, że to nie metafora, to neurobiologia. Kiedy przestajesz szukać zewnętrznego potwierdzenia swojego wewnętrznego spokoju, wtedy dosłownie kreujesz stan wewnętrzny, którego żadne zewnętrzne okoliczności nie są w stanie zakłócić. I wtedy dzieje się coś cudownego. Zaczynasz promieniować energią, która leczy nie tylko ciebie, ale i wszystkich wokół. Stajesz się polem siłowej stabilności emocjonalnej. Twoje dzieci dorastają bardziej pewne siebie. Twoja żona czuje się bardziej chroniona. Twoi współpracownicy odczuwają spokój w twojej obecności. Stajesz się punktem zaczepienia emocjonalnego dla wszystkich, którzy wchodzą w twoją orbitę. To nie jest przesada. Louise Hay dokumentowała te efekty przez dziesięciolecia. Mężczyźni, którzy opanowali świadome przebaczenie, dosłownie zmieniają emocjonalną dynamikę wszystkich środowisk, w których przebywają. Przestają kreować dramaty, zaczynają rozwiązywać problemy, przestają rozsiewać napięcie, zaczynają promieniować pokojem. A co najważniejsze, wszystko to dzieje się naturalnie. Nie musisz starać się być liderem emocjonalnym. Po prostu nim zostajesz, ponieważ uwolniłeś całą energię, którą marnowałeś na dawne urazy. Jezus wiedział, że to jest prawdziwa siła duchowa. Nie zewnętrzne cuda, ale wewnętrzna przemiana, która automatycznie zmienia wszystko wokół. Louise Hay udowodniła, że to nie jest mistycyzm. To praktyczna psychologia stosowana z chirurgiczną precyzją. I teraz ty wiesz dokładnie, jak to zrobić. Pytanie brzmi, czy będziesz dalej dźwigać emocjonalny ciężar, który sabotuje twoje życie? Czy w końcu użyjesz kluczy, które zawsze miałeś w rękach? Jezus już ci pokazał drogę. Louise Hay już rozszyfrowała technikę.
Neurobiologia potwierdziła skuteczność. Jedyne, czego brakuje, to twoja decyzja. Decyzja o tym, by przestać być więźniem własnej przeszłości. Decyzja o odzyskaniu siły, która zawsze była twoja. Decyzja o tym, by stać się mężczyzną, którym miałeś być. Mężczyzną wolnym, mężczyzną silnym, mężczyzną, który zrozumiał, że przebaczenie nie dotyczy innych. Dotyczy odbudowy twojego życia.